Cześć, dzisiaj trochę inny materiał. Przygotowując się do materiału o kosztach systemu automatyki budynkowej, natrafiłem na dość duże wyzwanie. Mianowicie chodzi o system do wizualizacji. W ogóle serwery wizualizacyjne są bardzo drogie, ale również często chcemy tą wizualizację na przykład powiesić na ścianie w formie jakiegoś wyświetlacza. I te wyświetlacze również są bardzo drogie. I, i zacząłem się zastanawiać, kombinować, jak z tego wybrnąć. No i wstępnie planuję zrealizować to samemu i wykorzystać Home Assistanta. K N X-a można łatwo z Home Assistantem zintegrować. Ja Home Assistanta znam, jest darmowy, wystarczy mieć do niego sprzęt. U mnie działa on już około półtora roku. E, jakoś sobie z nim radzę. Nie jest idealny, o tym kiedyś może inny e, odcinek. No i cóż, e, mam tablet i na nim mam Home Assistanta, to jest instalacja mojej, mojego mieszkania, jakieś kilka podstawowych funkcji tutaj, tutaj mam ustawionych, mogę sobie kontrolować. No i chciałbym ten tablet wykorzystać. Tylko jest kilka problemów. Pierwszy problem jest taki, że e, musiałem go powiesić na ścianie i ramki nie zawsze są dostępne, nie zawsze są ładne i często są drogie. Potrafią kosztować kilkaset złotych, dwieście trzysta złotych. Potrafią kosztować takie ramki, trochę dużo, a ja jednocześnie nie chciałbym tego, tego tabletu tracić i poświęcać go tylko, żeby wisiał na ścianie. Chciałbym z niego czasem skorzystać. Rzadko korzystam z tabletu, ale czasem się to zdarza. No i cóż, postanowiłem zrobić taką ramkę samemu, czy takie zamocowanie i przyjąłem kilka założeń. Po pierwsze, nie chcę się bawić z kablami. Nie chcę nic tutaj wtykać. Ma ten tablet być łatwy do zawieszenia, łatwy do zdjęcia i ma być naładowany. E, Więc wymyśliłem, co następuje. Poczyniłem parę zakupów, e, pokażę, co mam i co planuję wykonać, a później pokażę, co z tego wyjdzie. E, Po pierwsze, wykorzystam ładowarkę indukcyjną. Mam jakiś kabel U S B kątowy, natomiast miałem problem z zasilaniem tej ładowarki. Ona jest z drugiej strony na U S B. Akurat ta może przyjąć pięć woltów, dziewięć woltów lub dwanaście woltów. No i szukałem zasilaczy, które docelowo chciałbym schować, mógłbym schować w puszce. I jest trochę słabo z tym, może ja słabo szukałem. Jest na przykład zasilacz od Satela do ich klawiatur, pięć daje na wyjściu pięć woltów i osiemset miliamperów. Jego, jego minus jest taki, że jest bardzo drogi. Chyba kosztuje około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu złotych. Trochę dużo, dobra ładowarka indukcyjna tyle kosztuje.
Więc szukałem dalej. No i znalazłem zasilacz do L E D ów dopuszkowy. Bardzo tani, bo kosztował, sprawdziłem, kosztował niecałe siedem, niecałe osiemnaście złotych, więc jest to tanie rozwiązanie, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że, no ja nie znalazłem dopuszkowych zasilaczy L E D owych na pięciu woltach, ten jest na dwunastu i nie każda ładowarka indukcyjna taki prąd przyjmie lub często jest tak, że w tych tanich w ogóle nie jest to podane albo jest podane tylko pięć woltów i, i nie wiadomo, jak się zachowa ładowarka, może, może się zepsuć, gdy podamy dwanaście. Trzeba z tym bardzo uważać. Moja ładowarka ma wyraźnie wskazane, że przyjmie pięć, przyjmie dziewięć, przyjmie dwanaście. I teraz jak ten tablet naładuje w ogóle? No bo on nie obsługuje ładowania indukcyjnego. Nie wiem, czy, sobie, czy tablety w ogóle zdarza się, żeby to miały. Wydaje mi się, że nie, bo to chyba nie byłoby zbyt wygodne kłaść taki tablet na indukcję, żeby to trafić w to miejsce. Natomiast ja sobie poradzę takim sprytnym adapterkiem w cenie siedemnastu złotych zakupionym, który po prostu wkładamy w, w standardowe wyjście ładowania, to sobie przyklejamy i tyle. Sprawdzałem, działa, ładuje. To w ogóle też może być fajna opcja do telefonu, jak ktoś chciałby mieć ładowanie indukcyjne, a nie ma. W bardzo niewielkich pieniądzach można sobie to dodać. Często mamy etui, więc można to schować pod etui, nawet nie przyklejać i działa. I teraz jak ten tablet zamocuję do ściany? Mam dwie możliwości, które chciałbym przetestować. Pierwsza to jest taki, to są takie magnesy neodymowe z otworem na wkręt. Myślałem o tym, żeby wkręcić cztery, podkleić jakieś blaszki czy, czy też magnesy w czterech rogach tabletu i po prostu pyk do ściany, żeby można było przyłożyć. Tablet sobie wskoczy na dobre miejsce, będzie ładowany z tyłu indukcją, mogę go zdjąć w każdej chwili, odczepić. Lub zakupiłem dwa takie mm, uchwyty magnetyczne do telefonu. To jest taka podstawka, taka pastylka z magnesem dość silnym tutaj i podkle-, podklejone blaszka po prostu, którą można przykleić. Wziąłem dwie, pomimo tego, że to jest naprawdę bardzo silny magnes, to wziąłem dwie, no bo jednak tablet jest duży i dobrze by było mieć dwa punkty, w których się, on się trzyma, żeby jednak nie spadł. W zasadzie to tyle, jeśli chodzi o elementy składowe. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której warto pomyśleć. Mianowicie niezbyt dobre i korzystne byłoby, żeby tablet ładował się cały czas. Jest, może być to trochę niebezpieczne, więc dobrze by było mieć przekaźnik przed tym zasilaczem, aby móc decydować, kiedy ładowanie jest włączone, a kiedy nie. I to się robi wtedy tak, że kiedy tu jest odpalony Home Assistant na tym tablecie, to ten tablet raportuje do systemu automatyki swój poziom baterii i tam dodajemy sobie algorytm, który określa, że jeśli na przykład baterii, poziom baterii spadnie poniżej, nie wiem, trzydziestu procent, to włącza ładowanie, a jeśli dojdzie do na przykład dziewięćdziesięciu procent, to to ładowanie wyłącza. Ze względów bezpieczeństwa no, były historie tego, że takie baterie mogły puchnąć, pod wpływem temperatury mogą się nawet zapalić, teoretycznie nie powinny, ale no jednak to wisi na ścianie w domu, raczej wolałbym uniknąć pożaru. To tyle, zabieram się do pracy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To, co przed chwilą widzieliście w przyspieszonym tempie, to takie moje pierwsze próby zamontowania tego tabletu tutaj na ścianie. E, jeszcze poza kamerami zrobiłem mm, parę usprawnień tutaj, jeśli chodzi o jego ustawienia. E, po pierwsze, wyłączyłem tę blokadę ekranu, żeby wygodnie można było go używać. E, dodałem taki wygaszacz ekranu w postaci zegarka. To fajna rzecz, że po prostu na ścianie mamy zegarek. On niestety działa tylko wtedy, kiedy tablet się ładuje, więc jeśli będzie tu później ten moduł sterowania, kiedy on się ładuje, a kiedy nie, no to ten zegarek nie zawsze będzie dostępny. Oraz ustawiłem to, żeby łatwo go wybudzić, wystarczy dwa razy dotknąć ekranu i od razu mamy panel sterowania. Było to bardzo niewygodne, takie pierwsze moje użycia, gdzie za każdym razem trzeba wpisać ten wzór. Nie ma tutaj takiej potrzeby, no chyba że rzeczywiście chcielibyśmy zabezpieczyć dostęp do automatyki w ten sposób, ale u mnie po prostu on wisi wysoko i wszystkie niepowołane osoby są odfiltrowane na podstawie wzrostu. Widzę parę mankamentów tego rozwiązania, nie jest ono idealne. Po pierwsze, jest ten tablet trochę tutaj niestabilny. Nie wiem, czy ma to jakieś znaczenie. Jest on mocno przymocowany. To trzeba naprawdę użyć dużej siły, żeby, żeby go odblokować. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że to ładowanie indukcyjne, ja zdawałem sobie z tego sprawę, że tak bywa, no musi być precyzyjnie umieszczone. Te kółka są dosyć duże, dają pewną tolerancję. Po pierwsze, jeśli źle klikniemy, to ten tablet nie wisi wtedy tak dobrze, tak pewnie, więc to jest jakieś tam pierwsze ryzyko, że, że to nie pójdzie dobrze. No po drugie, nie, nie zawsze on koniecznie będzie ładowany, gdy, gdy to zadziała. Ja też trochę źle umieściłem, umieściłem, o właśnie, i tutaj zaczyna zjeżdżać, więc trzeba dobrze wpasować. Może rozwiązaniem byłoby jakieś zaznaczenie pod spodem taśmami mniej więcej miejsca, w które trzeba ten tablet umieścić, lub może inne rozwiązanie na, na, na te, na te magnesy. Ja też umieściłem go trochę w złym miejscu, mianowicie w tym miejscu mam ukryty, to trochę w tej chwili widać, że tutaj się rozświetla, mam ukryty włącznik bezdotykowy, taki zbliżeniowy do sterowania L E D ami pod szafkami, więc musiałbym ten tablet chyba jednak dać trochę wyżej, żeby przez przypadek w nocy, wieczorem nie uderzać w laptopa, znaczy w, ta-, w tablet. Nie zdarzyło mi się to, co prawda, wczoraj jak testowałem parę razy, natomiast no mam takie wrażenie, że to może być swego rodzaju problem, więc to też trzeba rozważyć. I jeszcze mam taką myśl względem tego adaptera. Przyklejanie go chyba nie jest najlepszym pomysłem, bo jeśli jest przyklejony, to nie da się go odłączyć. Trzeba go odkleić i dopiero wtedy można go odłączyć. To jest trochę minus, no bo jednak on blokuje nam ten port, więc gdyby było potrzebne jego użycie, no to wtedy trzeba odklejać cały ten adapter. Więc mam pomysł, jak to zmienić. Po długich bojach w końcu osiągnąłem to, co zamierzałem. Tablet jest mocno zamocowany, nie chwieje się. Można go łatwo wybudzić i można go łatwo zdjąć, aby później e, na tylu magnesach e, oraz przełożyłem również ten moduł do ładowania na tą stronę, bo nie zawsze łapał, gdy był z tyłu. Można go wrzucić, ładowanie wskakuje, trzyma się bardzo dobrze, nie chwieje się, no może tutaj delikatnie, ale to jest kwestia jeszcze jakiegoś tam wypoziomowania, dobrego trafienia i już jest wszystko w porządku, można sobie sterować. Wisi teraz trochę za wysoko, jak na moje komfortowe, ale chciałem przyłożyć, żeby tutaj nie było przez przypadek uderzeń. Na razie tak zostawiam. Hmm, czy wygląda to dobrze po zdjęciu? <laughs> Nie, zdecydowanie to wygląda bardzo źle, kiedy, e, kiedy tabletu tutaj nie ma. E, nierówność, nieregularność tych magnesów, podkładek nie wygląda dobrze. Zdecydowanie trzeba nazwać to prototypem i czymś, co wymaga dopracowania. Myślę, że jakiś element dystans-, dystansujący e, chciałbym tutaj zamontować. Może uruchomię wreszcie moją drukarkę trzy D z powrotem i coś tutaj zaprojektuję, po prostu ramkę, w której te magnesy będą schowane. Wydaje mi się, że to byłby dobry kierunek, aby to, aby to zakończyć. Ten kabel w tej wersji, ponieważ nie chcę dziurawić tej szafki, będzie tutaj wisiał, gdzieś tam go sobie schowam. Za chwilę w ogóle przejdę do sekcji zasilającej ładowarkę indukcyjną. Natomiast docelowo oczywiście pod spodem będzie puszka i tego kabla nie będzie w ogóle widać, więc będzie sobie tablet wisiał jakby na ścianie bez żadnych wystających kabli. Przechodzę teraz do tego, jak zasilić tą ładowarkę indukcyjną, bo na razie lecę sobie z powerbanku, żeby to sobie tylko testować, a trzeba to jakoś sensownie zasilić. Przechodzę teraz do rozwiązania zasilania tej ładowarki. I mam oczywiście ten zasilacz do L E D ów. Na razie go odkładam, ponieważ wpadłem na inny pomysł. Znalazłem gdzieś tam w swoich starych zasobach bardzo starą ładowarkę do mojego telefonu. Ona była w takiej dziwnej formie, bo miała e, po prostu gniazdo U S B i to jest idealna sytuacja dla mnie, e, bo mogę po prostu w ten sposób to e, podłączyć. I bardzo możliwe, że to po prostu rozmontuję, jakoś zabuduję, żeby było bezpieczne. Wyprowadzę kable i tutaj będzie po prostu dwieście trzydzieści zasilanie, a to będzie wewnątrz puszki, tak żeby nie było narażone na porażenie kogoś. Ciekawe rozwiązanie i chciałbym najpierw sprawdzić, jaką, jaką wydajność daje to ta ładowarka, czy tak jest, to jest jakaś chińska. Według tego, co tu jest napisane, powinna dawać pięć woltów i jeśli dobrze widzę, to siedemset miliamperów. Sprawdzimy, czy tak rzeczywiście jest i jakiego ładowania możemy się spodziewać. Mam tutaj takie urządzenie, no nie, nie mogę powiedzieć, że to jest urządzenie pomiarowe, ale daje jakieś tam, wyzna-, jakieś tam wskazania względem prądu, który jest. Jak widzimy, pokazuje nam pięć woltów, zero, zero amperów. Podłączmy ładowarkę. No dobra, spróbujmy w takim razie coś tutaj naładować. Wskoczyło ładowanie i widzimy, rzeczywiście mamy mniej więcej siedemset miliamperów, więc wydaje się, że to by było fajne rozwiązanie i bez względu na to, jak mocną ładowarkę indukcyjną zamontuję, zasilacz będzie ograniczał to prądowo i będzie to ładowanie bardzo wolne. siedemset miliamperów to, to, to niedużo, więc myślę, że spokojnie mogłoby się to sprawdzić. I nagrywam w zasadzie zakończenie filmu. Robiłem jeszcze poza kamerą test tego zasilacza ledowego. Pomiary nie, nie, mnie nie satysfakcjonowały, to nie było to, na co liczyłem. Więc ostatecznie zrealizowałem to, jeszcze jest tak na roboczo podłączone, na tym zasilaczu starym z telefonu. Wmontowałem to w taką puszkę, tutaj przygotowałem złącze U S B i będę jeszcze wprowadzał kabel, to na razie mam na roboczo, ale tu wprowadzę kabel zasilający dwieście trzydzieści, który mam z tamtej strony, tam do tych LEDów też jest doprowadzone dwieście trzydzieści, więc z tego, z tego skorzystam, tylko muszę jeszcze tam wszystko uporządkować. No i cóż, i taki, takie zasilanie będę tutaj miał, symulując to, co ewentualnie działoby się w puszce w ścianie instalacyjnej. I zobaczmy, jak to działa. Podłączyłem tą kostkę tutaj do ładowarki indukcyjnej. Mam aplikację, która mierzy mi zużycie baterii, na jakim jest poziomie. W tej chwili pobierane jest siedemset osiemdziesiąt miliamperów z, z baterii. Montuję tablet, widzimy, że włączyło się ładowanie. Teraz w tej chwili aplikacja mierzy prąd ładowania dwieście dziesięć miliamperów. Słabo widać, spróbuję tutaj troszkę bliżej to pokazać. sto dziewięćdziesiąt, dwieście dziesięć.
Także takie są w tej chwili te wyniki. Jest to dla mnie satysfakcjonujące, takie pomiary, takie wyniki. Mogłoby być trochę mniej, szczerze mówiąc. Wolałbym, żeby było trochę mniej, ale też jest ok. To nie jest duży prąd i ta indukcja nie powinna się jakoś bardzo rozgrzewać, tym bardziej, że planuję właśnie do tej puszeczki jeszcze mm, zamontować mm, bleboksowy przekaźnik, tak żeby sterować i to zasilanie podawać tylko wtedy, kiedy rzeczywiście chcę telefon ładować, a nie żeby był on podłączony cały czas. To na razie tyle. Prototyp uważam za udany, będę go testował. Jeśli Was temat interesuje, to dajcie znać, co o nim w ogóle myślicie, co byście zrobili lepiej, bo to też jest tak, że taki projekt to są eksperymenty i wyciąganie z nich wniosków. I jeśli będę robił tu jakieś aktualizacje, może uda mi się tą podstawkę ładną zrobić, to pewnie poinformuję, wrzucę jakąś aktualizację do tego filmu, jak to wygląda u mnie i też jak to się sprawdza w czasie, bo tutaj czas użytkowania zweryfikuje, jak to rozwiązanie się faktycznie sprawdza. Tyle, dzięki, zapraszam do subskrypcji, do komentarzy. Pozdrawiam, cześć.